Nie siadamy, nie siadamy. Dzień dobry wszystkim. Zespół Szkoły Pływania wita bardzo serdecznie wszystkich obecnych na basenie krytym w Myśliborzu. Witamy wszystkich rodziców ze Szkoły Pływania BOKOSPORT i Was, drogie dzieci. Przed nami na początek ceremonia ślubowania, pasowania i chrzest pływaka. Tak na początek powtórzymy sobie, a niektórzy będą ślubować po raz pierwszy tekst ślubowanie na pływaka. Proszę wszyscy razem. Baczność. Tak jest, postawa zasadnicza i wyciągamy do przodu lewą rączkę. I powtarzamy. Ja, uczeń Szkoły Pływania BOKOSPORT,
Ja, uczeń szkoły pływania BOKOSPORT,
uroczyście ślubuję, że od rana nie zrazi mnie woda chlorowana.
że od rana nie zrazi mnie woda chlorowana.
Nie zrażą mnie litry wypitej wody.
Nie zrażą mnie litry wypitej wody.
Gęsia skórka i na dworze chłody.
Gęsia skórka i na dworze chłody.
Pilnie wypełnię polecenia trenera, bo mi drogę kariery otwiera. Na basenie będę czuł się jak w niebie, jeśli tylko wszystko dam z siebie. Nigdy moja silna wola nie wysiądzie i godnie będę reprezentował szkołę w wodzie i na lądzie.
Odsuńcie się trochę.
Ślubuję dobrym uczniem i człowiekiem być, w zgodzie z wszystkimi na co dzień żyć. Spocznij. Zapraszam pierwszego pływaka, Bartłomiej Bezdyk. Bartłomiej Bezdyk, zapraszamy tutaj.
Pasuję się na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Kacper Chwalko. Przygotuje się Patryk Cioboćko. Pasuję się na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Patryk Cioboćko. Patryk. Patryk, zapraszamy do nas. Zapraszamy, Patryk, do nas. Pasuję cię, Patryk, na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Już w poście i zapraszamy dalej. Dominik Jar. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Kacper Kozak. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Kacper Kudrewicz. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Poprosimy instruktor panią Małgorzatę Cielecką. Kacper Teraźniewski, pływak z Kostrzyna. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Hubert Wąsiel, również Kostrzyn. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. I zapraszamy panią instruktor Bożenkę Strokowską. Agata Jas. Pasuję cię, Agatko, na uczennicę Szkoły Pływania BOKOSPORT. Jarek Łucka. Pasuję cię na pływaka <laughs> Szkoły Pływania BOKOSPORT. Aleś urósł. Michał Kapłon. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Wiktor Radyk. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Jakub Wierzbicki. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Kamil Flamer. Pasuję cię na pływaka Szkoły Pływania BOKOSPORT. Też ładnie.
Wyrosłeś w naszej szkole. Jakub Kościelski. Pasuję cię na pływaka szkoły pływania BOKOSPORT. Mikołaj Stryjek. Pasuję cię na pływaka szkoły pływania BOKOSPORT. Dawid Stryjek. Pasuję cię na pływaka szkoły pływania BOKOSPORT. I Mateusz Sulmiński. Pasuję cię na pływaka szkoły pływania BOKOSPORT.
Jesteśmy w szkole pływania BOKOSPORT, gdzie przed chwilą odbyła się bardzo ważna uroczystość. Pasowanie na pływaka. Składało się to z kilku elementów, opowie o tym pan Bogdan.
Tak na marginesie to dzień dobry wszystkim i witamy na uroczystym ślubowaniu, pasowaniu i chrzcie na pływaka w szkole pływania BOKOSPORT. Jest to jeden z elementów, który wprowadzamy w trakcie kursu, a obecnie trwa kurs zima-wiosna 2011. No i właśnie dzisiaj dzieci uroczyście ślubowały tekst ślubowania naszej szkoły. Oprócz tego było pasowanie uroczyste na pływaka łącznie z chrztem, gdzie tutaj właśnie jest ze mną maskotka naszej szkoły, Kaczusia Bokusia, i trzyma właśnie w dłoni atrybut, którym płetwę dzieci były pasowane na pływaków naszej szkoły.
Drugi atrybut ja trzymam, ponieważ jak widzieliście, każde dziecko zostało oblewane. Młody pływak nie może bać się wody. Miejmy nadzieję, że wszyscy będą się doskonale bawić i dużo się nauczą w kolejnym sezonie w szkole pływania BOKOSPORT.
Tak? A tak palce czy tak o? Tak palce. Aha, tak.
Bombę za sztukę. Dawaj, chcesz bliżej?